Po rocznej przerwie ósma edycja wróciła wreszcie do szkoły. Warto było czekać?
Tak, rzeczywiście to już ósma edycja konkursu i Ty możesz zostać masterchefem. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy znowu wrócić do szkoły i ten konkurs zorganizować, między innymi ten konkurs zorganizować. Jednak po rocznym zdalnym nauczaniu miałyśmy trochę obaw, czy uczniowie wykażą się na tyle odwagą, żeby wziąć udział w tym konkursie, ale jednak się udało, za, z czego się bardzo cieszę, że mimo trudności w nauczaniu zdalnym efekty są i konkurs odbył się na bardzo wysokim poziomie.
Po tych walorach i estetycznych, i smakowych widać było, że uczniowie no, przez ten rok nie próżnowali.
Zdecydowanie nie próżnowali, bo i podczas nauczania zdalnego zajęcia odbywały się wprawdzie online, ale pracowali w swoich domowych kuchniach i te efekty jednak widać. Więc cieszymy się bardzo, że zaprezentowali nam tutaj to, czego nauczycieli, nauczyli się podczas nie tylko zdalnego nauczania, ale też teraz w ciągu tych dwóch miesięcy, kiedy nadrobili bardzo dużo.
Jury miało trudny wybór.
Zdecydowanie tak. Z roku na rok okazuje się, że ten poziom jest coraz wyższy. Uczniowie doganiają trendy światowe, trendy polskie, które ogląda się w programach telewizyjnych, też starają się naśladować, co wychodzi im to z bardzo dobrym efektem.
Pierwsze miejsce. Dziewczyny, co przygotowałyście na dzisiejszy konkurs?
Przygotowałyśmy roladę z kurczaka z morelą i jabłkiem, z pire z dyni.
Ten pomysł to był wasz, czy zaczerpnięty może z jakiejś innej książki kucharskiej, czy od babci, mamy?
Trochę od babci, trochę od mamy, trochę z książki. Wszystkiego po trochu.
Ale spodziewałyście się, że to będzie pierwsze miejsce?
Nie. <laughs>
A co przygotowaliście dzisiaj na ten konkurs?
Dzisiaj przygotowaliśmy lasagne na bazie własnoręcznie robionego makaronu. Do tego szpinak, ser kozi i pire z pieczonej dyni.
Ten pomysł przygotowania tej potrawy powstał jakoś wcześniej, czy, czy to było tak spontanicznie?
W sumie tak spontanicznie, gdzieś tam zaczerpnięty z jakiejś, z jakiegoś po prostu źródła, ale myślę, że dało radę.
Udało się.
Myślę, że tak.
Co przygotowaliście?
To był warkocz jesienny z pieczarkami, z piersią z kurczaka i z serem.
Już wcześniej przygotowywałyście takie, taką potrawę, czy to pierwszy raz był?
Przygotowałyśmy.
Aha, czyli już jesteście mistrzyniami. W, w...
No ja może trochę przygotowywałam.
No i pytanie, tak jak do poprzednich grup, skąd pomysł na tą potrawę?
E, trochę od mamy, trochę z internetu tam coś.
Przed nami Boże Narodzenie, będziecie przygotowywały potrawy wigilijne?
Pewnie tak.